Czy zastanawiali się Państwo kiedyś, co się dzieje ze skarpetkami w czasie prania? Gdzie one się podziewają i gdzie giną? Nie. Zastanowiła się nad tym pani Justyna Bednarek w swojej książce i twórczo podeszła do tego pytania. Sama tak o tym powiedziała. Od niepamiętnych czasów zachodzę w głowę, jak to jest, że po kolejnych praniach mam coraz więcej pojedynczych skarpet. W tej chwili zajmują one dwa wielkie worki plastikowe. Trzymam je, bo mam wciąż nadzieję, że odnajdzie się druga do pary. No bo przecież gdzieś musi być. Tak więc tematu do bajki dostarczyło mi samo życie. A dla kogo ją napisałam? Jak zawsze dla moich dzieci. I dla ich przyjaciół, i dla przyjaciół ich przyjaciół, oby ich było jak najwięcej. Bo życie wśród przyjaciół jest fajne, niezależnie od tego, czy się jest człowiekiem, czy skarpetką. Ta książka może rozpromienić i rozradować naprawdę każdego. No bo czyż niezabawne są historie skarpetek, które zaczynają swoje nowe drugie życie? I tak, pierwsza skarpetka zostaje gwiazdą seriali. Wiedzie życie ciekawe i nieco rozpustne. Druga będzie mamą osieroconych myszątek. Trzecia zostaje politykiem i zmienia świat. Czwarta ociepla nogę bezdomnego, który w istocie jest... Ale tutaj trzeba przeczytać, kim on tak naprawdę był. Odsyłam do książki, która naprawdę jest wspaniała. Każda kolejna opowieść jest pomysłowa i odmienna od poprzedniej. Współautorem sukcesu tej książki jest ilustrator, pan Daniel Delatour, który wspaniale opowiada historię każdej z tych skarpetek. Skarpetki, chociaż wybierają wolność od rutyny i codzienności, nie uciekają od odpowiedzialności. Naprawdę polecam, bardzo ciekawa książka. Dla każdego, dla dzieci od 8 roku życia, ale myślę, że także dla ich rodziców i dziadków. Kolejną książką, którą chciałabym polecić, jest to książka pani Małgorzaty Strzałkowskiej, Dawniej, czyli Drzewiej. Sama tak pisze o niej. Książka rozpoczyna się w ten sposób. Słowa, słowa, słowa. Jedne żyją w naszym języku bardzo długo, nawet przez wieki, choć czasem zmieniają znaczenie. Zamiast nich pojawiają się inne, dotąd nieznane, a jeszcze inne znikają, czyli odchodzą do lamusa. W języku polskim jest wiele słów, które zmieniły swoje znaczenie. Małgorzata Strzałkowska wybrała najciekawsze z nich i stworzyła oryginalny leksykon. Na pytanie, co to jest sernik, każdy z pewnością odpowie: pyszne ciasto z białego sera, z rodzynkami, z brzoskwiniami, może z bitą śmietaną, z polewą czekoladową.
Natomiast sernik kiedyś była to budowla drewniana z przewierconymi otworami, przez które swobodnie mogło przepływać powietrze i służyła do obsuszania sera. Na szczególną uwagę zasługują również ilustracje Adama Pękalskiego. Ułatwiają one zapamiętanie dzieciom nowych słów, nowych starych słów, a także mogą zainteresować przeszłością. Polecam dla dużych i małych. 11-letni Eryk Kawka budzi się pewnego dnia i nagle zauważa, że wszystko jest inne. Niby to samo, te same meble, to samo mieszkanie, ale coś się zmieniło. Tak zaczyna się jego fascynująca przygoda. Jest to czwarta powieść z serii Lepiej w to uwierz Grzegorza Gortata. Jest to literatura z pogranicza fantasy i horroru. Sam autor tak pisze w wywiadzie udzielonym Rymsowi. Sięgnąłem po elementy fantasy i horroru, bo akurat elementy tych gatunków mogą uatrakcyjnić trudny przekaz i skupić na nim uwagę młodego czytelnika. Bo rzeczywiście stawiam czytelnika w charakterze obserwatora wydarzeń i problemów, z którymi niełatwo się zmierzyć. Śmierć i choroba, okrutność świata dorosłych, triumf zła, na szczęście zazwyczaj triumf tylko pozorny. Jest to książka dla czytelników, którzy nie boją się trudnych tematów. Polecana jest dla nastolatków od 10-11 roku życia, ale myślę, że dorośli również znajdą przyjemność w jej lekturze. Znajdą też, zwłaszcza ci starsi, liczne odwołania literackie do Franza Kafki czy do mistrza horroru Kinga. Serdecznie polecam. Skąd ten dzwoneczek? Otóż ostatnia książka, którą chciałabym Państwu polecić, to Srebrny dzwoneczek Emilii Kiereś. O czym opowiada ta książka? O sześcioletniej Marysi, która spędza swoje wakacje u cioci, o przełamywaniu nieśmiałości, o wychodzeniu do drugiego, ale także o przemijaniu. Profesor Krystyna Heska-Kwaśniewicz w Gulliverze tak napisała o tej książce. Srebrny dzwoneczek Emilii Kiereś ma w sobie cudowność baśni, mądrość filozoficznego traktatu i wszystkie barwy tajemniczego ogrodu. Emilia Kiereś w swoich książkach zawiera coś więcej, coś, co jest głębiej, coś, co jest niewidoczne dla oczu. Wydobywa głębię odwiecznych prawd o człowieku i o życiu, często w takiej konwencji baśniowej. Polecam również inne książki pani Emilii Kiereś, chociażby Brat, Łowy, czy książka, która już wkrótce się ukaże, za parę miesięcy, mamy nadzieję, Haczyk. Wszystkie te książki możemy wypożyczyć w naszej bibliotece, do czego wszystkich czytelników gorąco namawiam i zapraszam.